Hej, cześć, siemanko, z tej strony Karabin Podłogo Maszynowy dziewięć. W dzisiejszym odcinku za-, nie zagramy w Minecraft, tylko wam pokażę, co udało nam się zrobić z moim kolegą, nie używając totalnie kreatywa. Na survivalu graliśmy. I nawet nie mielibyśmy jak użyć kreatywa, bo nie wiem jakim sposobem, ale mój kolega, który stworzył ten świat, nie ma uprawnień do świata i do komend. Pamiętajcie o zostawieniu, pamiętajcie o zostawieniu lajka i subika. No, a my już zaczynamy. No więc tak. Pierwsze co, to pokażę wam. Tak, mamy tutaj jagody, mamy tu... Idę najpierw spać. Jak możecie słyszeć, to mamy już psy. Specjalnie wam na razie nie pokażę da-, domu, bo, yy, tam się znajduje rzecz, którą wam bym chciał pokazać pod koniec odcinka. Ale ten. No więc tak, mamy tutaj farmę jagodów, mamy tutaj, e, farmę achievementów, w sensie, no, achievement, w sensie, no, miejsce do robienia achievementu pewnego. Mamy akselotle. E, robię to na szybkości, bo miałem wcześniejszą próbę, która się nie udała, bo no, nie udała się. Mamy tutaj farmę świecących jagód, mamy tutaj farmę chleba, co my tutaj jeszcze mamy? Farmę miodu, w sensie miodu, mamy zwierzęta, mamy domek. E, mamy tutaj jeszcze, e, jak to się nazywało? Kurde! W poprzedniej próbie to mówiłem. Magazyn mamy tutaj, który wam teraz pokażę. Mało skrzynek jest, ale mało. Yy, mamy tutaj kamień, tutaj ziemię, tutaj mech, tutaj żelazo, tutaj itemy, które wam lepiej pokażę. Tutaj itemy, tutaj kości, tutaj to i tutaj to.
No więc tak, historia tego jest taka, że ogólnie to wyglądało tak, że graliśmy sobie pierwszy dzień z kolegą i biegłem, bo uciekłem przed mobami. Miałem już kamienne, czy tam nawet już żelazne itemy. I zginąłem gdzieś tu. Mój kolega osiedlił się, skrył się tu przed mobami. Nawet przed pająk, nawet przed pająkami. Kurde, miałem pokazać to na sam koniec. Dobra. No i przyszedł pomysł, żeby w tym miejscu zrobić nasz domek. Zrobiłem coś, czego nie powinienem robić. I tutaj w, w tym oto miejscu mamy nasz domek na drzewie. Mamy tutaj oznacznik, żebyśmy się nie zgubili. I ogólnie pokażę wam miejsce, gdzie było naj, chyba najwięcej nerwów. Dokładnie tu. W sensie, tu jeszcze pół biedy było. Praktycznie. Bo tu jedyne co to trochę creepery wybuchały. To jedyne co się działo, no to kopaliśmy ziemię, żeby wyrównać tamten teren. A na wyrównanie terenu chciał Dawid, czyli ten kolega, z którym tutaj grałem. Ach, pełne pole akcji działo się tu. No więc tak, historia wygląda tak, że dołącza na nasz serwer Dawida koleżanka. No i ona dołącza, idzie na, do naszą, w naszą stronę, idzie trochę pokopać, idzie tutaj kopać, kopie, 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 kopie i natrafia na jaskinię. Ja tam wchodzę, żeby zobaczyć, co w tej jaskini jest. Wchodzę tak jak przed chwilą weszłem, tylko wtedy jeszcze nie było wody. I było tutaj multum mobów. Nie jakieś dwa, dziesięć. Multum. Tam było chyba ze setki mobów. Setki mobów, które setki razy mnie zabiły. A podkreślę to, że miałem już wtedy diamentowe rzeczy.
Tak, miałem tutaj diamentowe rzeczy i zginąłem. Miałem szczęście, że to nie był hardcore. O, nie zatruło mnie. Ale osiągnięcie. Bo nie miałbym już bardzo dobrych itemów. A miałem tutaj itemy z, z tego. Um, z komnaty próby. A jeżeli ktoś nie wie, co to komnata próby, no to tam po prostu bierze się i e, pokonuje bossy, nie bossy. No i co mogę o tym powiedzieć? No, było tutaj dużo walki. Mój kolega wtedy nie mógł grać, ale grał na koncie e, mojej e, właśnie koleżanki, bo był u tej koleżanki. Dlatego też w sumie nie mógł grać, bo był u koleżanki. No i no działo się tak, że albo to ja ginąłem, albo to on na jej koncie, albo to ona ginęła. No ogólnie tutaj było bardzo dużo denerwowania się. Coś tak myślę, że już nadszedł moment pokazania wam, co nam się udało osiągnąć po bardzo dużej ilości no podróżowania i grania na tym serwerze, w sensie na, no, na tym serwerze. Mianowicie, już mogliście przed chwilą to zobaczyć. Mianowicie sztandary. Sztandary to jest to jest jeszcze nic. Tych sztandarów może być multum. Czekaj, tutaj mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Mamy dziesięć sztandarów, ale mam, nie wiem jak, ale mamy dziesięć sztandarów. Mamy dziesięć sztandarów. Mamy ponad jedenaście. Znaczy, chwila. Pięć. A nie, jednak mamy dziesięć tych sotek.
Po prostu ja wcześniej musiałem źle policzyć. Mamy dziesięć sztandarów, przy czym możemy zrobić ponad dziesięć rajdów. Nawet nie. Ogólnie możemy zrobić dziesięć rajdów. Dzięki czemu możemy zdobyć dziesięć totemów nieśmiertelności. Shit. Polak był. Mamy dziesięć sztandarów. Prawda, było tutaj dużo denerwowania się, du- dużo grania. I szczerze, nadal się dziwię, że jeszcze nawet nie przeszliśmy do Netheru. A, właśnie. Jeszcze jedno. Mamy tutaj pieski, które właśnie widzicie. Kolejne pieski, farmę, która nie chce farmować. No, jednym zdaniem, jak o tym myślę, ile my tu czasu zdobyliśmy, to aż mi się chce płakać. Że naprawdę podejrzewam, że prawie dwa miesiące myśleliśmy nad tym, co tu robić. W sensie, robiliśmy tutaj to wszystko. Znaleźliśmy tereny, tereny, na których może być tak jakby e, pff, tereny, na których może być nawet, co może być, no tereny, na których mogą być wioski. I to nie takie wioski, tylko nie takie wioski, jak, jakie tutaj ma, mogą być na takich terenach, tylko te zwykłe wioski. Znaleźliśmy multum kopalni i jedna kopalnia, na której jest, są diamenty, jest właśnie tam, o, gdzie było dużo denerwowania się.
I dużo ogólnie, no jakbym nagrywał to wszystko na YouTube'a od samego początku, to by było multum już filmów, ale niestety nie wpadłem na pomysł, żeby to nagrać. Ale wiem tyle. Warto byłoby to nagrać. Odkryliśmy coś strasznego, coś w stylu, że mój kolega ogólnie widział e, tego Alex, pomimo że żadnej innej osoby nie było oprócz nas w pierwszych dniach tej, tej gry. I ogólnie nic tak nigdy chyba nie doszłem aż tak daleko w Minecrafcie. No dobra, nie liczę tej gry w Bedrocka, bo na Bedrocku to praktycznie, że oszukiwałem, bo grałem na Creative. Ale tu to jest czysty survival. Nic tu nie jest zrobione z Creative'a. I powiem tyle. Jak to teraz mówię, to z moich oczu lecą łzy, dlatego, bo to jest kawał historii, której nie mogę wam przedstawić. W sensie mogę, ale nie w taki sposób, jaki chciałbym wam przedstawić. I naprawdę, jak ja myślę, ile my zrobiliśmy przez tyle dni, to nie wiem czemu, ale to jest dla mnie mało, pomimo że mamy tutaj już tyle rzeczy. Ogólnie nie, nie, chyba kończę. Widzowie, pamiętajcie o zostawieniu lajka, o zostawieniu suba. A ja kończę tę grę na dziś. Przepraszam wam, nie mogę już wytrzymać. To jeszcze nie jest koniec tego serwera, ale wiedzcie o tym, że będą kolejne odcinki. Pamiętajcie o zostawieniu lajka i suba i komentarza. Siemanko, witajcie się, trzymajcie się, narka.